Witam. Dzisiaj znowu z szosy. Tak jakoś wyszło. Jak mówiłem kiedyś, że jak już coś ścisnę, to do końca. No ładna pogoda jest też, chcę to wykorzystać. Tu jeszcze jacyś ludzie idą, miniemy ich chyba. Ej. Ej. Okej. No i teraz słuchajcie, wracam już do was. Musimy ich minąć, bo tak chodzą jak święte krowy. Sami rozumiecie. No i dzisiaj się tak wybrałem też do Blokhus. Zobaczymy, ile ludzi. Na letniaka, jak widzicie, no ciepło się fajnie zrobiło, lato takie. 20 stopni jest gdzieś. Cały czas testuję te ochraniacze przed wiatrem. Tutaj sobie, o, ludzie mają parking fajnie. Nie wiem, czy widzicie. Ale dobra. A my już do was wracam. Nie chcę za szybko jechać, bo wątpię, że to się dobrze nagra przez ten wiatr. Te muszki, meszki, no niestety ciepło jest, to trochę się coś pojawiło, jakieś badziewie. No. I cały czas, słuchajcie, ścieżką. Także tutaj jest bardzo fajna droga. Ale dzisiaj też tak rekreacyjnie trochę. Zrobiłem sobie tam 3 tempówki po drodze. Ale tutaj jest około, nie wiem, 45 km w jedną stronę, więc nie jest jakieś tam porażająco. Cały czas miałem pod wiatr. Zobaczymy z powrotem, mam nadzieję, że się nie obróci i będziemy mieli z wiatrem. Jak komuś zależy na średniej, to sobie podbije. A jeżeli nie, no to po prostu będzie szybciej jechał albo lżej. Pojedziemy w prawo. Zaraz dojedziemy. Się zatrzymam. To wam pokażę teraz, jak to wygląda z drugiej strony. O, tak to wygląda. Pociśniemy. Dobra, bo no. A teraz co? Ta pani nie jedzie. Zobaczcie. Tu sobie siedzą, wszystko pootwierane fajnie.
Zaraz wszamiemy jakiegoś... Widziałem, że hamuje. Prawda? Ale... O, tu są też sowajsy, ale my pojedziemy na te drugie. Na plaży. Widzicie, no jest ten wiatr, aż kurzy, nie wiem, czy widać stąd. Jak na Saharze. Nie widać dosłownie morza. Ale wam pokażę bliżej, jak dojedziemy. Jak to wygląda. U nas takie ładne słońce tutaj, proszę. O, mała pauza taka na coś słodkiego. Jak widzicie, ludzie chodzą, no niestety takie fale jakieś, nie wiem, czy to mgła po prostu od soli z nadmorza. Mamy pauzę na loda. No, dzisiaj taki mały wypad. Znowu setka taka nad morzem. Piaseczek, proszę. Nie chcę za bardzo się tam wbijać, bo wiecie, o co chodzi. Jak mi się napęd to wtryni, to ładnie dostanie rzeźni po drodze. No. No, widzicie, taka krótka wyprawa tutaj nad morze. Ja się zawijam. Jakoś dziwnie słońce się tu schowało. Nie wiem, czy to dlatego, że tak wieje i po prostu jest ta sól w powietrzu, czy... No nie mam pojęcia. Bo chmur nie ma, nie wiem, czy widzicie. A tak naprawdę tam nad morzem, no chłodnawo jak się zatrzymałem, wam powiem. Niby jest to 19, ale nie wiem, czy widać. Ludzie są różnie też poubierani. Nie wiem, czy widać, jak tutaj są ludzie poubierani, także widzicie. Tutaj tak jest ciepło, bo tam nad samym morzem, to tak powiem, na dwa razy. No, starsi ludzie to poubierani normalnie w kurtkach. A to już przeginka chyba. Bo jest przecież 19 stopni, no ale... <clears throat> Lecimy sobie do przodu. Nie chcę przeszkadzać tutaj, jak samochody jadą. Zaraz będziemy mieli ścieżkę. Tu jest naprawdę z 200 metrów może bez ścieżek. Dlatego tak. <clears throat> A loda wstrzymałem, aż kurde kaszel dostałem normalnie. Wszystko zimne. Aj.
No ale załadowaliśmy wodę, baniaki, no i możemy jechać dalej. No. Picie, jedzenie, szamany lód. Teraz spokojnie wydostaniemy się tutaj z bloku. Później już można grzać. Teraz niech się ułoży trochę ten soft ice'ik, czyli lód tutaj. Bardzo smaczny, uwielbiam go chyba. Nie wiem, każdy, kto tutaj był, to na pewno próbował. Słoneczko było, jak wyjeżdżałem, a tutaj troszeczkę się zszokowałem. Ale wyprawa udana. Wszystko gra i buczy. No. Ops, jeszcze chwilkę. Aj, wszamałem tego loda, aż katar dostałem. Ten wiatr jest taki... Kurde, no nie wiem ile jest, 19 stopni? Wiadomo, jak się teraz już troszeczkę przyspieszy, organizm wytwarza ciepło, ale jeszcze taki lekki dyskomforcik jest. Oczywiście, no nie ubierzemy się zbyt ciepło, no bo no wiadomo, że będziemy się pocić tak, jak konie. To nam nic nie da. Widzicie, jak pięknie? No. Jak ja to mówię, coś pięknego. Ale spokojnie będzie później też z lasu teraz wrzucam coś. Ale ładna pogoda, mówię, wyskoczę, przejadę się. Taki krótki wypad. To jest nawet nie wiem, czy 100 km będzie, nawet może nie. Ja nie... O, tutaj remontują drogę. No właśnie. Laczka nie złapać, bo wiecie. Do domu jeszcze 40, gdzieś 5 kilometrów. No więc sami rozumiecie, że nie byłoby przyjemne, jakby mnie tu mlekiem ochlapało. No ale w tym sezonie nic się nie dzieje na razie. Wszystko jest cacy. Widzicie, jak pięknie. Teraz to ochronię przed tym wiatrem. Zobaczymy, jak się nagra. A, tu już zaraz wyjeżdżamy. Będziemy mogli trochę pocisnąć później. O, widzicie, Pandrop, Fårup Sommerland. Fårup Sommerland to jest taka... Muszę kiedyś tam wybrać. To są takie kolejki. Wam powiem. A co sądzicie o tych klimatach? Ja to lubię takie dachy na przykład. O! No.
Lubię, lubię. Tam mają dzieciaki, mogą się pobawić. Mamy tutaj. O, widzicie, przecinamy na przykład rondo. Hops. I cały czas po ścieżkach. Tu my mamy pierwszeństwo, więc spokojnie. No i lecimy dalej. Zobaczcie, jaki piękny widok. Ta żółć. Podoba się? Hej, tym akcentem. Hops. I tym akcentem, słuchajcie, tym akcencikiem będziemy kończyć. Ja cisnę w stronę domu i zostało z 30 parę kilometrów jeszcze, więc do następnego i see ya!